Nie spotkalibyśmy się tutaj w ten zimowy dzień, gdyby nie Kazimierz Nowak. Nie było pracy, nie było pieniędzy. Całym majątkiem rodziny był de facto rower i aparat fotograficzny. Zdesperowany ojciec rodziny postanowił, że spróbuje zarabiać pieniądze właśnie podróżując rowerem, fotografując i e, zostając takim samozwańczym reporterem. Ruszył w świat, ale pierwsze jego podróże, pierwsze jego relacje nie odniosły rezultatu, nie spotkały się z zainteresowaniem gazet. Wtedy Kazimierz Nowak postanowił, że musi odbyć wyprawę, która odniesie sukces, która zainteresuje gazety, którą y, będą zainteresowani czytelnicy tych gazet. Postanowił, że tymże swoim zdezelowanym, wysłużonym rowerem przejedzie jako pierwszy cyklista na świecie Afrykę z północy na południe i widzimy podróż, którą odbył. Pięcioletnią podróż rozpoczętą w listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku, zakończoną pięć lat później w Algierze. Pokonał czterdzieści tysięcy kilometrów rowerem, ale nie tylko. Nie wiem, jak w kilka minut miałbym streścić to, co przeżył i to, co widział w Afryce. Tak wyglądała ta podróż. On nie przejechał tej Afryki rowerem, tylko ten rower bardzo często trzeba było pchać i rower bardziej służył jako środek transportu tych tobołków, tego, tego dobytku, który, tych tłumoczków, które Kazimierz Nowak gdzieś tam z sobą wlókł przez Afrykę. Namiot, aparat fotograficzny, pergamin i pióro, żeby pisać listy do żony, żeby pisać reportaże do gazet. Gościł u e, mieszkańców Afryki. Widzimy go na zdjęciu wśród Sziluków. Zdjęcie szczególne, bo w tamtych czasach biali nie gościli raczej w murzyńskich wioskach i nie fotografowali się w taki sposób. Gdy sięgniemy do literatury Afryki kolonialnej, najprawdopodobniej nie będzie tam zdjęcia, w którym podróżnik siedzi na ziemi po turecku z dzikusami, jak wówczas nazywano mieszkańców Afryki. Gościł też na dworach królewskich. Widzimy Kazimierza Nowaka u boku króla Rwandy. Wspinał się na górę Ruwenzori po to, by dotknąć śniegu, który tam gdzieś na wysokości kilku tysięcy metrów można było znaleźć. Opisywał bogato w listach, codziennie pisał reportaże, pisał listy. W tych miejscach, gdzie znajdowały się punkty pocztowe, nadawał je i wysyłał do Polski. I rzeczywiście udawało się. Żona odbierała tę korespondencję, zanosiła do redakcji coraz większej, coraz więcej z roku na rok redakcji y, polskich czasopism, gazet publikowało relację Kazimierza Nowaka z Afryki. Niektórzy nie wierzyli, że on tam rzeczywiście pojechał. Kazimierz Nowak był bardzo z, e, niezadowolony z tego powodu. Zbierał stempelki, zbierał dowody, bo po prostu wyczyn, którego dokonał, wydawał się nieprawdopodobny wielu osobom, które no, znały Afrykę, wiedziały, jak niedostępnym w tamtych latach była kontynentem. Dwa i pół roku trwała jego podróż z północy na południe, aż dotarł do Przylądka Igielnego. To właśnie zdjęcie wykonane na Przylądku Igielnym u mety, u celu podróży. Tam Kazimierz Nowak postanowił, że choć udało się, spełnił marzenie, nie wróci do domu najpro-, najprostszą drogą, czyli samolotem, statkiem, ale raz jeszcze pokona Czarny Ląd rowerem, tym razem z południa na północ. Trochę dlatego, że zakochał się w Afryce, ale trochę też i dlatego, że Nowakowie dostrzegli, że to szansa, żeby zarabiać dalej pieniądze, żeby utrzymywać rodzinę. Rzeczywiście Maria Nowakowa przeprowadziła się już do Poznania, odbierała skromne pieniądze za te zdjęcia z Afryki, za te reportaże, kupowała wszystko, co, czego potrzebowała dla siebie, dla dzieci. I od czasu do czasu wspierała męża, wysyłając mu paczki, czasem drobne pieniądze. No i Nowak stwierdził, że skoro udało się przez te dwa i pół roku utrzymać rodzinę w ten sposób, no to pokonajmy kontynent raz jeszcze, a będzie to możliwość dalszego zarobkowania w ten sposób. Nie udało mu się pokonać Afryki po raz drugi rowerem, nie dlatego, że Nowak nie dał rady. Nie dał rady rower. Wysłużone rowerzysko rozsypało się tu, gdzie mamy tą czerwoną kropkę, pośród pustkowi Afryki Południowo-Zachodniej, w dzisiejszej Namibii. Nowak załamany, nie można było wówczas kupić w Namibii dobrego nowego roweru. Pieszo kontynuować podróże też się nie dało. Nie wiedział, co czynić dalej, dopóki nie zjawiła się, można powiedzieć, dobra wróżka. W takich sytuacjach, w bajkach, w filmach, w filmach policja przyjeżdża, a w bajkach dobra wróżka się pojawia. W życiu też zdarza się, że przychodzi skądś pomoc. Tak wyglądała dobra wróżka w tym przypadku. Mieczysław Wiśniewski, tak się nazywał ten pan. Mieszkał właśnie w Afryce Południowo-Zachodniej i śledził losy Nowaka, czytając Przewodnik Katolicki i inne polskie gazety prenumerowane przez niego właśnie tam w Afryce. Wyjechał na spotkanie i spotkał tego Nowaka z tym roz-, rozsypanym rowerem. Zaprosił go do siebie do domu, ugościł i podarował Nowakowi coś, co Pomogło podróżnikowi kontynuować podróż. Nie miał roweru, ale był farmerem, miał owce, krowy i konie. Podarował Kazimierzowi Nowakowi konia. Ten kupił drugiego konia, by mieć konia bagażowego. Wcześniej oczywiście musiał nauczyć się jeździć konno, bo przed wyprawą do Afryki nigdy w siodle nie siedział. I ruszył z dwójką koni, z dwójką przyjaciół tak naprawdę, bo Kowboj i Ryś to byli jego towarzysze od tej pory podróży. Przez najbliższe miesiące pokonali wspólnie w trójkę trzy tysiące kilometrów, docierając z Afryki Południowo-Zachodniej do yy, yy, fazendy hrabiego Zamojskiego. To właśnie hrabia Zamojski z małżonką witają Nowaka w Angoli. Po katastrofie na katarakcie Kawewe Nowak pieszo wędrował dalej, by dotrzeć do miejsca, gdzie rzeka się uspokaja. Gdy dotarł do, do takiego miejsca, zamówił nową, większą łódź. Znalazł ta, taką łódź, która wcześniej służyła jako prom do przewożenia ludzi z jednego brzegu na drugi. Dostosował łódź do własnych potrzeb, nazwał ją Maryś, oczywiście na cześć swojej ukochanej małżonki. No i w taki romantyczny oto sposób kontynuował swoją podróż po rzekach Lulua, Kasai i Kongo. Dwa miesiące żeglował w ten sposób. W Brazzaville kupił nowy rower, przez dżunglę Afryki Środkowej przedzierał się na rowerze, a gdy dotarł do Sahary, postanowił, że jeszcze raz zmieni środek transportu. Jest dzisiaj z nami Welly, biały wielbłąd Kazimierza Nowaka, jego ukochany towarzysz przeprawy przez Saharę. Pięć miesięcy spędzili razem, przeprawiając się przez bezkresną pustynię. Czasem trzeba było najmować dwa dodatkowe wielbłądy, rower zaś pokonał Saharę na grzbiecie Welliego. Rzeczywiście nie był zdatny na tym odcinku podróży. Pięć lat i dwa tygodnie spędzone na Czarnym Lądzie zaowocowały mnóstwem zdjęć, mnóstwem wrażeń, mnóstwem reportaży. Kazimierz Nowak po powrocie do Polski, a wrócił w grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku, odwiedzał miasta i y, zapraszał publiczność na prelekcje. Nie było internetu w tamtych czasach, nie było telewizji. Gdy ktoś chciał dowiedzieć się czegoś o świecie, szedł na spotkanie z podróżnikiem, z Kazimierzem Nowakiem. Wrócił wybiedzony, wymęczony i no, starał zdrowie tak naprawdę na Czarnym Lądzie. Na siedemdziesiąt lat niespełna Kazimierz Nowak został zapomniany. Przyszła druga wojna światowa, po drugiej wojnie światowej nie udało się rodzinie wydać, opublikować reportaży Kazimierza Nowaka. No i zapomnieliśmy o tym podróżniku. Pamiętała, niektórzy jednak pamiętali.